Siema, siemaneczko, tutaj Mateusz Miszek. W dzisiejszym odcinku robimy sobie parkour Spirala 2. Jeśli podobają się Wam takie filmiki tego typu, to like, sub i miły komentarz. Bez przedłużenia zaczynajmy. Nie robimy kopii. Chwilkę, bo mi pies wszedł do pokoju. No. Dobra, już jestem. Więc no, spróbujemy przejść jak najszybciej. Będę robił speedrun. Przynajmniej się postaram. Aha. Okej. To było dziwne. Dobra. No to 3, 2, 1, siup, zaczynamy. Ja od razu mówię, że ja próbowałem też przejść. Uff. Dobra. Dobry start. Okej. Okej. Spoko jest. Jeszcze nie spadłem ani razu. Ale pewnie zaraz wykrakam. Jest dobrze. Dobra. No kurde, spadłem, ale minimalnie tutaj się wejdzie i dalej lecimy. Okej. Prawie spadłem. Dobra. Dobra. No. Jakim prawem? Nie mogę tego przeskoczyć. Dobra. Dobra. Fajne. Fajnie jest.
Dobra. O. Dobra. Okej. Teraz tu. Slajmiki. Ło. Lecimy. No. O. Kolejny, kolejny. Łatwo. Nie jest jakoś ciężko. A nie, to. Dobra. To ja jednak w te parkour nie jestem taki zły. Ja myślałem, że będzie... No i wykrakałem, że będzie giga słabo, a tu jednak nie jest źle. Jeszcze dzisiaj dla was będę nagrywał parkour unfair. O, świetnie. Będę dla was nagrywał parkour unfair. Pewnie będę się nieźle wkurzał. No. No. Hej. Dobra. Jest bardzo dobrze. I nie chciałbym się wywalić. Ja już tryharduję. No to nieźle tryharduję. No i świetnie. Nie, no jestem dzbanem. Jeszcze raz. No, nie wiem, tak lubię krakać, czy co? Strasznie jak nie grałem na nagraniu, bo się do tego przygotowywałem, to nie miałem z tym poziomem w ogóle problemu.
No w końcu. Dobra. Z tym miałem problem. Bo przeskakiwałem slajma. Tylko nie tego, co tam był. Tylko tutaj jest płytka. Uff. Udało się. Za pierwszym. No. No. No jakim prawem to... No i świetnie się.
Wiesz co, ale chyba se zagrzej, bo to ona się grzeje o 5 rano, to tak wiesz.
Na to gówno wszedłem.
Pewnie by wystygnie.
A nie chce mi się. Po prostu mi się nie chce. No. W końcu. No nie, no ja pierdzielę. Nie chce mi się. Mi się już odechciewa. Dawaj. No. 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 Kolejny checkpoint. Lecimy. No. Nie no. Już mi się odechciewa. Z tym też nie poziomem nie miałem nigdy problemów, a teraz... A teraz... Nie no, ja pierdzielę. Już mnie coś zaraz powali. No. Świetnie, no. No. W końcu.
No nie, no na samym końcu, serio. Dobra. Musimy zaoszczędzić czas. Ja już po prostu robię speedrun. No, dobra. Dobra. Szybciuteńko. Nawet bokiem umiem. No ale zrobimy to normalnie. I postaram się przejść to jak najszybciej, żeby wam pokazać, że nie jestem aż tak słaby w parkour. Może jednak jestem słaby, ale jak nie miałem tego pierdzielonego nagrania włączonego, to wszystko było ok. Dobra. Okej. Okej. Dobra, jest. No. No ja pierdzielę, no. Jakim prawem nie mogę tam skoczyć na bambusa? Nienawidzę skakać po bambusach. Kto to wymyślił takie cienkie małe gówno? No. W końcu się udało.
No. O, no nie. No. No to za gówno małe, tam się nie da po prostu, bo to blokuje się i... O. No dawaj szybciej. Tak na skrócik. Dobra. Lecimy. No nie no. Uff, dobra. Tego skoku właśnie nie, chyba najbardziej nienawidzę tamtego skoku w tym całym parkurze. Bo tam są 4 kratki na skos. Mówię o tym skoku. O.
Jeszcze może ja wróci, to się będzie uczył.
Dobra. Lecimy dalej, widzowie. Szybciutko.
No ja się będę wkurem, mam telefon
No, dawaj.
No.
Lecimy. Siup. Uff. Lecimy dalej. A to jest chyba już końcówka.
Biorę do filmik nagrywa.
Ale nie jestem pewny. Dobra. O. Siup. Lecimy, lecimy. No. No. Dobra. Teraz trzeba to szybko przejść. Dobra. Kolejny poziom. Tutaj trzeba to jak najszybciej przejść. Przynajmniej się postarać jak najszybciej to przejść. Tego poziomu też nienawidzę. Od tego właśnie skoku. Bo ja się staram zrobić to jak najszybciej. I nienawidzę skoku ze złota, bo Tu jest właśnie podobnie jak z tamtym skokiem, ale dobra. No, po prostu świetnie. Dobra, no kurde. Sorry, że tak się nie odzywam, ale się staram skupić. Dobra. Jest dobrze. To jest chyba już końcówka, nie. Szybciutko jeszcze raz. Dobra. Lecimy. No i co? Aha, świetnie. To jest już końcówka. No nie. No się spala. Dobra. A. To są już końcowe te. No kurde, końcowe te poziomy. Nie, i zginąłem i od nowa. No co za wielkie gówno, no. Tak mi się już odechciewa robić ten parkour. Lecimy dalej. Jeszcze unfair muszę zrobić. To będzie jeszcze gorsze. Dobra. Ej, zatrzymałem. No.
Uuu, dobrze, że tam był wagonik, bo bym się wywalił. Dobra. Let's go. Lecimy. Siup. Szybciutko. Ostatnim razem to przeszedłem w minutę i 100 sekund, znaczy 1100 sekund, czyli dokładnie o... Teraz bym przeszedł wcześniej. Przeszedłem wcześniej. A teraz się męczę z tym głupim skokiem. Szybko leć, no. Szybciutko. No. To już końcóweczka. Lecę. Lecę, bo chcę, bo życie jest złe. <laughs> Dobra, szybciutko. Ło. Drift. No nie. Nie. No. Jakim... No. No. Okej, no w końcu. Dobra, 1200 sekund. I to mi zajęło dokładnie 19 minut 53 sekund. Ranga A. Bardzo fajnie. I dziękuję za oglądanie. Na razie.